Cześć. Zobaczcie, kto do nas przyjechał. Zobaczcie, kto do nas przyjechał. Mała Agatka jest już u nas. Oczywiście jest mała, większa troszeczkę od kurdupelka. Bardzo Wam dziękuję za pomoc, za wczorajszy dzień. Było ciężko. Wszyscy się martwiliście losem małej Agatki. Ja też się bardzo martwiłem. Całe szczęście, dzięki Waszej pomocy wszystko się skończyło dobrze. Chodź. O, to bardzo miła jest ta Agatka. Bardzo miła ośliczka. Bardzo miła jest ta ośliczka. Kolory ma podobny do naszego kartofelka. Dobrze mówię, do naszego kartofelka ma bardzo podobne kolory. Może to jakaś dalsza twoja rodzina, <laughs> co? No, śliczna jest, jest bardzo słodka ta ośliczka. Zobaczcie, jakie ma małe kopytka. No, dałem mi troszkę sianka, zaczęła już jeść. Na pewno będzie musiała kilka najbliższych dni spędzić tutaj w stajni. Przyjedzie pani doktor, ją obejrzy. Musimy popatrzeć na nią, bo jest bardzo młoda. Jak wszystko będzie dobrze, to puścimy ją do tego przedszkola osiołkowego, co? Tam są trzy takie małe osiołki jak ty, albo cztery. Się patrzysz. No, się ładnie patrzysz. Tam są trzy albo cztery takie małe osiołki jak ty. Będziesz się miała z kim bawić. Ale jesteś śliczniuteńka, naprawdę piękna. No. I też chciałbym was przeprosić, bo wczoraj po prostu tyle rzeczy się działo, że nie dałem rady odbierać telefonów i nie do wszystkich podzwaniałem, co mi się nie zdarza, bo zawsze, jeżeli nie odbiorę telefonu, to zawsze odzwaniam. Tak samo nie dałem rady na komentarze wszystkie odpowiadać, ale po prostu dużo było, dużo rzeczy miałem na głowie i no nie dałem rady. Najważniejsze, że Agatka jest uratowana i że jest u nas, jest bezpieczna. Także dzisiaj rano przyjechała samego rana, tak? Odebrałem cię. Odebrałem cię tutaj. Troszeczkę cię odrobaczyłem. Dostałaś taką pastę smaczną na jęzorek. I spuściłem ją tutaj na korytarz, a normalnie to siedzi sobie w boksiku. Tu są osiołki różne w różnych boksach obok, także na pewno nie będzie czuła się samotna. Tak to, nie wiem, jakoś nie wygląda jakoś tak bardzo, bardzo, żeby była jakoś zdenerwowana, czy coś, taka miła ośliczka. No, nie wiem, co tam, jaką ma przeszłość, co tam się działo, ale teraz będzie miała na pewno u nas jak w uchu, <laughs> jak w uchu, tak? Będziesz miała u nas jak w uchu. Jak podrośniesz, to może będziesz chodziła z kartofelkiem. Wiesz, bardzo ludzi się martwiło wczoraj twoim losem. Bardzo dużo ludzi się martwiło twoim losem, no. Ale wszystko się dobrze skończyło. No, także czasami są takie dni właśnie ciężkie, że po prostu się wydaje na początku, że będzie bardzo źle, a później jakoś tam idzie to do przodu. No dzięki wam idzie wam to do przodu, bo po prostu pomagacie. No.
Ratujemy wspólnie te zwierzaczki, przyjeżdżają później do nas. Tak, tak, mordko maleńka. O, pokażę, jak ona jest mała, bo tak może ja kucam i się wydaje, że ona jest duża, ale ona mi sięga do kolan trochę wyżej, nawet nie do pasa, także maleńka jest ta ośliczka. Pokażę Wam jeszcze ją całą dookoła, jak wygląda. No, pokaż się. O, takie ma ciapeczki troszkę, jak nasz kartofelek. No. Dziewczęce masz takie kopyteczka małe. Chodź, pochodź troszkę, chodź, pochodź, no. Pokaż, jak chodzisz ładnie, pokaż, jak ładnie chodzisz. Pokaż, jak ładnie chodzisz. O, nie chce chodzić, no nic. Stanęła tutaj i się rozgląda. Tak, zaraz pójdziesz do boksiku. Dostaniesz śniadanko drugie, może marcheweczkę spróbujesz. Mamy taką specjalną paszę, ci sypnę trochę. No, w poniedziałek przyjdzie pani doktor, ci obejrzy, ale wydajesz się, jakbyś była zdrowa. Jesteś śliczna. Także dziękuję jeszcze raz za pomoc dla tej małej, pięknej ośliczki Agatki. Będziemy teraz mieli 11 stycznia dzień otwarty. To zapraszam w gości do niej. Będzie można ją przytulić. Na pewno już wtedy będzie z osiołkami chodziła sobie tam po padoczku. Tak? Z osiołkami będziesz chodziła? Chyba tak. Chyba tak. Ale masz wzrok podobny. Jak kartofelek. Jak kartofelek. Też tak się patrzysz trochę spod byka. No. Biedactwo. Także dziękuję jeszcze raz i pozdrawiam. Cześć.